Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z szybkim przekazem wiadomość od tej osoby, którą macie w serduchu na myśli, z którą nie macie kontaktu, lub po prostu od tych osób, które macie w serduchu na myśli, z którymi nie macie kontaktu. To już od Was zależy. Możecie pytać o dużą ilość osób, tylko po prostu zamknijcie oczy i się skupcie. Lub dobrze się po prostu skupcie, tak żeby jak najwięcej... Ups, już wypadają, ale to nic, przetasujemy jeszcze raz. Informacji po prostu, żebyście się jak najwięcej informacji dowiedzieli. Tak, może akurat tych informacji, co Wy na przykład nie jesteście zorientowani, nie wiecie, tak, czy coś takiego. To już od Was zależy. Coście tamtej osobie nabroili, tak, lub po prostu, że tak to określę, co ta osoba będzie chciała lub te osoby, o które, bo tak jak powiedziałam, tu różne grupy mogą się określać, tak, i oczywiście różnie może rezonować, także bierzcie to, co rezonuje z Wami i po prostu myślcie, skupcie się na temat tych osób. Co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili osobie, która o Ciebie pyta, lub co chcecie powiedzieć osobie, która o Was pyta w tej chwili. Co chcesz lub co chcecie powiedzieć osobie, która o Was pyta w tej chwili. Co chcesz lub co chcecie powiedzieć osobie, która o Was pyta w tej chwili. Dobra, niech wypada. Co chcesz lub co chcecie powiedzieć osobie, która pyta o Was w tej chwili. Dobra. U, rozgadane macie te osoby, słuchajcie. Co chcesz lub co chcecie? Czy jest jeszcze już tak na odchodny, co chcesz lub co chcecie powiedzieć osobie, która o Was pyta w tej chwili? Już tak naprawdę na odchodne. Czy jest coś lub co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili lub co chcecie powiedzieć osobie, która o Was pyta, myśli o Was w tej chwili? Już nie, dobra. To odkładamy. To, co wypadło, to odkładamy. To, co wypadło, to bierzemy. No i co? I zaczynamy działać. Co ta osoba chce Wam powiedzieć w tej chwili wiadomości? Nie mogę Ci zrozumieć. Oświeć mnie. Mam ciężki dzień. Uuu, słuchajcie, no to chyba jak każdy, tak? Jest dużo pracy, to wiadomo. Zdarzyła się w moim życiu drobna wpadka. Uuu, a co ta osoba Wam zmalowała? Co Ty w sobie masz, że tak mnie do Ciebie ciągnie? Czyli wpadka z Wami. Że się zauroczyła ta osoba w Was. Sytuacja mnie wykańcza. Jakieś nieporozumienia może. Chcę się z Tobą zestarzeć. Uuu. Idziemy na całość, patrzę. Jesteśmy bratnimi duszami, bliźniaczymi płomieniami. Podjęłaś, podjąłeś decyzję, nie masz odwrotu. Nie róbcie pochopnych decyzji.
Przyciągasz, pociągasz mnie fizycznie. Nie chce mi się ciebie rozgryzać, określ, że dobrze. Zmieniam się. To bardzo dobrze, będzie ci łatwiej. Wybierz jedną osobę, a nie grasz na kilka frontów? Uuu, no ładnie robicie. Muszę to sobie wszystko przemyśleć, poukładać. Proszę o zrozumienie i więcej czasu. Mhm. Żałuję tego, co zrobiłam, zrobiłem, że nie traktowałam, traktowałem cię lepiej. Wybieram nowy rozdział. Uuu. Przy tobie odpływam. Pięknie, słuchajcie. Jestem szczęśliwy, szczęśliwa, gdy jesteś przy mnie. Jestem zły, zła na ciebie. O, nie mogę patrzeć, jak jesteś smutny, smutna. Gdy cię zobaczyłam, zobaczyłem z nim, z nią, serce pękło mi na pół. Szanuj innych, inni będą szanować ciebie. To prawda, kochani. Karma, pamiętajcie, karma wraca. Tak, i to nie da się tego ukryć. Robię ci niespodziankę, czyli spodziewajcie się w tym tygodniu, bodajże w następnym lub kiedy indziej tej niespodzianki. Jestem gotowy, gotowa na zaangażowanie się, a ty? Pragnę ciebie. Czyli pociągacie tę osobę i psychicznie, i fizycznie. Czemu ty jesteś taka, taki uparty? Uuu. Pamiętajcie, osoba uparta zawsze jest coś warta. Jestem osobą przebojowo, wesoło, bystro, myśląca o życiu poważnie, zastanów się, czy ci to pasuje. Ale z ciebie czaruś i maruda i zrzęda. No słuchajcie, kochani, widziały gały, kogo chciały, w co się pchały, w kogo brały, tak? Że tak brzydko powiem, no. No nie oszukujmy się. Nie marudźcie, tylko szanujcie. Mogliście trafić gorzej. Nie no, żartuję. Udaję, że mi nie zależy. Zraniłaś, zraniłeś mnie. Jestem zamknięty, zamknięta na uczucia, bo boję się zranienia. Poczekam na ciebie, bo warto. Musisz się dobrze starać o to znajomość. Uuu, słuchajcie, wyzwanie macie. Zmieniam się dzięki tobie. Wygarnę ci kiedyś te uczucia i emocje, jak coś we mnie pęknie. Niedługo zobaczysz. Zaczynam od nowa. Chcę, żeby było jak dawniej. Chcę ciebie. Mhm. <clears throat> Trudno jest mi ci na nowo zaufać ponownie. Zaufanie nadużyte. Co, znowu proponujesz nam ciche dni? Okej, rozumiem. Kocham cię z całego serca, z całej duszy. Ciche dni są, powiem wam szczerze, niedobre. Zaczynam się psuć u nas. Zaraz, poka- zaraz pokażę ci pazurka. Wow, słuchajcie. Nie wiem, ile dla ciebie znaczy, więc ile ty dla mnie znaczysz. Zaufaj mi w końcu. Traktuję cię tak samo, jak ty traktujesz mnie. Z kogoś przykład trzeba brać. Czy jesteście wzorcem dla tej osoby? Uwaga tutaj. Pomagaj, to jest fajne. Chciałam, chciałem ci zaimponować, dlatego skłamałam, skłamałem cię. Uuu, czyli w jakiejś kwestii ta osoba skłamała. Tęsknię za tym, co było między nami. Ciekawisz mnie. Czekajcie, coś się skleiło? Nie, to jest... O Jezu.
Ups, słuchajcie, no ciekawie się robi, poczekajcie. Jeżeli to nam już, słuchajcie, wypada, to się już rwie, czyli poczekajcie, to na razie odłożymy, a to sobie weźmiemy, bo jeżeli to się rwie, to to znaczy, że to chce być na pierwszym, że tak powiem, słuchajcie, miejscu. Także lecimy. Trudno jest Ci wyznać to, co czuję. Mhm. Kasa, praca była, imprezy, znajomi na pierwszym miejscu, to leć tam. Miłość własna pozwala uleczyć wszystkie rany. Zasługuję na więcej, tak samo jak Ty. Pracuję nad przyszłością, stabilizacją. Chciałam, chciałam się, chciałam, chciałam się z Tobą podzielić dobrą wiadomością. Jestem już inną osobą. No to fajnie. Nie rób pochopnych decyzji, tylko drugi raz przemyśl. Widzisz, że będziesz żałował, żałowała. Ja tu rządzę teraz i rozdaję karty. Wow, słuchajcie, charakter mocny, charyzma. To jest z tym pazurkiem związane. Zdecyduj, czego ty w końcu chcesz. W końcu mam kogoś, kto mnie uszczęśliwia. Wow. Zajmij się ty swoim życiem, a nie wtrącasz się w moje. Zawsze możesz na mnie liczyć, pamiętaj. Ten związek jest mega namiętny. Wyjeżdż- wyjdziemy w końcu na prosto, obiecuję, wyjeżdżam. Karma przepracowana, wnioski wyciągnięte, ruszam przed siebie. Ty zrób to samo, rachunek sumienia. Czułam, czułem, że się rozstajemy. Eee, łobuz! O Jezu, moje dzieciaki wstały. Dobra, biorę ją ze sobą, żeby nie przeszkadzała. Spokój. Jesteś dla mnie jak przyjaciel, przyjaciółka, brat, siostra. Zastanawiam się, jak ta znajomość się rozwinie dalej. Za wszystko, za mocno wszystko bierzesz do siebie. Nie warto czasami, kochani. Jestem, nie jestem zadowolony, zadowolona z tego, co dzieje się między nami. Każdy mi ciebie odradza, ja wiem lepiej. Mhm, upartość. W tej znajomości czułam, czułem się jak opcja zapasowa, nie jak twój priorytet. Nie masz serca, tylko lód i skałę. To może czas przełamać ten lód i skałę, co? Ciągnie mnie do ciebie. Wyciągam rękę na zgodę, koniec dziecinady. Czekajcie, no to leci. Opa, powolutku. Przeznaczenia nie oszukasz, tu prawda akurat, kochani. Jeśli coś jest wam pisane, to i tak, i tak to będziecie mieli. Ma być szczerość do bólu. Chcę cię mieć tylko dla siebie i nie na chwilę, tylko na stałe. Nie jestem osobą dla ciebie, co nie jesteś osobą dla mnie. Mamy do przepracowania karmę. Martwię się o ciebie. Kocham się z tobą droczyć. Mam swoje zdanie. Nigdy w siebie nie wątp. Chcę się tobą opiekować. Nie wracaj do tego, co było. Zajmij się budowaniem przyszłości. Nie pozwolę ci skrzywdzić.
Mówiąc na mój temat, brednie, nie zapomnij spojrzeć na siebie, kręcisz mnie. Przestań mi robić mętlik, mam żal do ciebie, jak mnie traktujesz, ciągnij mnie do ciebie. To jest prawdziwa miłość. Czemu ty jesteś taki oschła, oschły? Nie chcę nikogo innego, zrozum to w końcu. Nie mamy szans na przetrwanie. Czasami w to wątpię. Zadzwonię lub napiszę niebawem, żeby się z tobą pogodzić. Gdy nie robisz mi mętliku, jestem bardziej spokojny, bardziej spokojna. Cierpię teraz tak samo jak ty. Dziwnie się czuję, gdy udajesz kogoś, kim nie jesteś przy mnie. Nic nie jest podane na tacy. Zawsze są jakieś przeszkody do przeskoczenia. Gdy, więc gdy się pojawią, zastanów się, jak je przeskoczyć, a nie się poddajesz. Zależy mi na tobie, chcę cię przytulić, zgoda. No ładnie, słuchajcie. Nie rób fejków, nie nasyłaj znajomych, czuję, że to ty. No nieładnie, słuchajcie. Teraz doceniam swoją prawdziwą wartość. E, przydałaby się pikanteria w naszym związku znajomości. Wow, czemu ty mi to robisz? Musimy nadrobić stracony czas, co ty na to? Lubię wyzwania. Czas leczy rany, ale zostają blizny. Czuję, że ta znajomość się rozpada. Mhm. Przydałaby się namiętność. Uuu, boję się, że cię stracę. Pamiętajcie, co prawdziwe, to tego nigdy nie stracicie. I co zbudowane na podstawowym fundamencie prawdziwym. Pragnę cię, więc idę po ciebie. Chcę się, to, chcę się z tobą ożenić, założyć rodzinę, stworzyć stabilizację, stabilny fundament domu. Nigdy yy, nie daj sobie mówić, że nie jesteś nic warta, wart. Masz piękny błysk wokół. W końcu oczy, w końcu z oczu zeszły mi różowe klapki. Zraniłam, zraniłem cię celowo, żebyś poczuł, poczuła, jak ja się czuję w danym momencie, w danej chwili. Moje marzenia się spełniają. Nigdy cię nie zostawię. Potrzebuję więcej czasu, by dowiedzieć się o tobie jak najwięcej. Próbowałam, próbowałem cię sprawdzić, czy ci zależy, czy nie. Czyli kiedyś, ciekawe, czy przypadkiem wy zastanówcie się, czy nie byliście testowani. Lubię ryzyka. Czekam na to, aż mi powiesz, co cię gryzie, czuję to, że coś jest nie tak. Żałuję, że cię poznałem, poznałam. Jesteś moją bratnią duszą, bliźniaczym płomieniem. Nie mów, tylko działaj. Ruszam, ruszyłam, ruszyłem naprzód, ruszam przed siebie. Nie żałuję, było warto. Chcę cię poznać bardzo chętnie. Nie sądziłam, nie sądziłem, że mogę tak mocno kogoś kochać. Mam nadzieję, że kiedyś cię zobaczę. Z, z, jestem wyzwaniem dla ciebie, ty bądź dla mnie. Dziś rób to, co inni.
Nie stój w miejscu, a jutro będziesz miał to, co chcesz. Nie mogę patrzeć, jak jesteś nieszczęśliwy, nieszczęśliwa, jak ci pomóc. Przestań podglądać mnie na mediach społecznościowych. Kiedy ty w końcu dojrzejesz? Pomimo burz przetrwamy wszystko. Zamknij stary rozdział, rusz now, w now, nowy. Nic się nie dzieje z przyczyny, pamiętaj. Nic się nie zmieniłaś, zmieniłeś. Jeszcze zatęsknisz za mną, obiecuję. Uuu, dwie osoby mają się starać, nie tylko jedna, prawda? Czekam na twój ruch. Daj mi dobre słowo, do ciebie wróci drugie. Czemu ty mnie zraniłaś, zraniłeś? Spokój, dzieciaki. Zaproponuję niedługo spotkanie, na pewno się ucieszysz. Wolę być sobą, niż udawać kogoś, kim nie jestem. Czemu mnie nie słuchasz? Wszystko się rozpada. Już poszły psutować. Nie zostawiaj mnie na lodzie. Masz duże, wybujałe ego i dumę i tu cię gubi. Sprawy stały się poważne. Ja jestem gotowy, gotowa na zaangażowanie się i na stabilizację, bez odwrotu. A ty? Nie poddawaj się, bo ja się nie poddaję. Twoja miłość jest jak narkotyk. Co znowu? No chodź. No, idziesz czy nie idziesz, chodź. Ale nie, wyjdź spod stołu i ja cię wtedy wezmę. Spod ławy proszę wyjść. Chcę być z tobą na zawsze. Naucz się ustępować i iść na kompromis. Nie zmieniam się, yy, nie zmieniam się dla ciebie, tylko dla samej, dla samego siebie. Ciesz się życiem, bo jest piękne i kruche. Dajesz mi w kość. Wygarnę ci kiedyś uczucia i emocje, jak coś we mnie pęknie, zobaczysz. Proszę, wybacz mi. Uuu. Yy, cofam się na chwilę, obserwuję. Nie wykorzystuj mojej przyszłości słabości przeciwko mnie. Szanuję się na tyle, że od ciebie odchodzę, jeśli robisz mi mętlik. Związki z tobą mnie i znajomości przerażają. Nie, stosu- nie, nie stój w miejscu, rusz naprzód. Mówię ci całą prawdę, a ty dalej swoje. Jestem zazdrosny, zazdrosna, tak wiem, że masz to gdzieś. Robię ci na złość. Uuu. Wycofuję się na chwilę. Podjęłaś, podjęłeś, podjęłaś zły ruch, złą decyzję. W złym, podeszłeś, podeszłaś w złym czasie, nie masz odwrotu. Rzucam się w wir pracy, by pracować na stabilizację i spełnienie marzeń. Przy tobie czuję się bezpiecznie. Milenko, czy ty możesz przestać mi przeszkadzać, kochanie moje? Co? O Jezus Maria. Oczekajcie.
Dzieciaki nie śpią. W końcu się uśmiecham. Nie wiem, czy się odezwać, czy nie. Mam zamiar cię przeprosić. No to już coś wiecie, słuchajcie. Nie chcę ci znać. Uuu, zranić. Nie uciekaj. Nie rań mnie. Stój. Nie poddawaj się, walcz o to, co kochasz. Uwierz mi, warto. Nie wiem, czy sprostam twoim wymaganiom. Czuję się dobrze w twojej obecności. Podjęłaś, podjęłaś wybór, decyzję. Twój problem. Szczera rozmowa mi się należy. Mam do ciebie nienawiść. Życie to nie bajka. Nie jestem pewny, pewna, jaką podjąć decyzję. Brak mi ciebie. Nie uciekaj przed problemami, stawiaj czoła. Nie wiem, kogo wybrać. Nie ufam ci. Milenko, nie drap. O matko, jaka ty jesteś niedobra. Leć tam, pobaw się. Za mocno ci kocham. Nie, kochanie. Nie, ale mnie wkurzasz. Pamiętaj, oryginał jest więcej warty niż kopia. Spotykam się z, z byłym z było, żeby wzbudzić tobie zazdrość. Planuję budowę domu. Mam obawy co do przyszłości z tobą. Nie drap. Nie szukam miłości na chwilę, lecz na stałe. Spokój. Nie wtrącaj się w moje życie, bo jeszcze rozczarujesz się, że moje jest ciekawsze niż twoje. Mega mnie zraniły twoje słowa. Jakieś puste kartki były. Nigdy się nie poddawaj, spełniaj swoje marzenia. Nie wchodź w moje życie, zajmij się swoim. Yy, dogadujmy się jak dorośli, nie jak dzieci. Znajdźmy wspólny kompromis i język. Poświęć mi więcej czasu, czy ja tak dużo wymagam od ciebie? Poświęć mi więcej uwagi. Wdałam, dałem się w romans. Uuu, naprawmy to w końcu. Czas. U nas yy, wkradła się rutyna. U nas wkradła się nuda. Pracuj nad budową relacji stałej i stabilnej. Z kamieni rzucanych ci pod nogi zbuduj schody, które poprowadzą ci na sam szczyt. Poczekajcie chwilę, tylko, tylko mojego grymasa wezmę, bo te dwa grymasy, słuchajcie, śpią, moje kochane, a ta łobuziara nie chce spać i psutuje. W końcu ktoś mi pokazał, że prawdziwa miłość i przyjaźń istnieje. Zawsze y, się wydaje ci, że coś jest niemożliwe, dopóki tego nie osiągniesz i nie spróbujesz się odważyć, osiągnąć. Wyjaśnij mi w końcu, jak to jest, jak to było. Jesteś dla mnie jak brat, siostra, przyjaciel, przyjaciółka. Myślałam, myliłam, myliłem się, myślałam, myślałam, że jesteś bardziej dojrzały, dojrzała emocjonalnie. Milenko, spokój, powiedziałam. Czemu mnie nie szanujesz? Milena!
Patrzcie, jaki to łobuz. Po prostu zobaczcie, jaka to psia mać łobuziara. Tak źle, tak niedobrze. To idź tam sobie znowu. Ja ci i mi tu nie skwierz. Teraz wiem, kto jest kim i kto mi dobrze życzy, a kto nie. Nie, Milenko, nie będzie tak w koło latania. Zaraz wracam. Serce pękło mi na pół. Kocham swoje życie. Wiem, naważyło się piwa, trzeba wypić. Uwierz mi, uwierz w siebie, poznaj siebie i bądź sobą. Czuję się samotny, samotna. Czasami w tej znajomości relacji. Dałaś mi, dałeś mi popalić, zaproszę cię na randkę. To prawda, że mnie zdradzałeś, zdradzałeś, zdradzałaś. Zastanawiałem, zostałam, zostałem zraniona tyle razy, że nie potrafię tego odliczyć. Z jednej strony cię kocham, z drugiej cię nienawidzę. Przestań słuchać innych, zacznij słuchać swojego serca i rozumu. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy. Chcę ciebie. Czemu mnie ranisz? To zadaj sobie pytanie, czemu tej osobie na to, słuchaj, pozwalasz. Szanuj, ale nie pozwalaj się ranić, bo to boli, pamiętaj. Nie chcę, żebyś uczucia do ciebie wracały. Uuu. Nie używaj, pracuj nad sobą. Jestem bar- jesteśmy bardziej do siebie podobni, niż nam się wydaje. Psotnik mały, no? Nie mogę bez ciebie żyć. Pasujemy do siebie. Zablokowałam, zablokowałem się na chwilę. Ruszam naprzód. Ja już nie stoję w miejscu tak samo jak ty. Zostaw mnie w spokoju. Na chwilę przynajmniej. Mhm. Nie odzywaj się, bo nie chcę, żeby uczucia do ciebie odżyły, a tak odżywają. Boję się zranienia i zobowiązań. Będę lepszą wersją siebie dla samego samej siebie. Biorę z ciebie przykład. Milenko, spokój, powiedziałam. Czuję, że jesteś obojętny, obojętna, oschły, oschła na mnie. Udowodnij mi swoją wartość. Masz bujną wyobraźnię czasami. Chcę zgody, bo przerażają mnie dziecinady. Idę pracować na budowę domu i stabilizację, spełnienie marzeń. Jesteś priorytetem. Zdradzam cię. Uuu, jesteś moją jedyną połówką na całe życie. Mam złe, nie mam złych intencji wobec ciebie, pamiętaj. Nie oddaj za oddaj. Yy, nic się nie dzieje bez przyczyny. Chcę z tobą spędzić całe życie. Nie wierzę w twoją miłość. Weź się w garść, bo się o ciebie martwię. Nie obchodzą mnie kłamstwa na mój i twój temat, bo znam swoją wartość i twoją też. Zmiany są trudne, ale u nas niestety konieczne. Masz wspaniałe, dobre serce. Nie mogłam, nie mogłem pozwolić, żebyś się zbliżył, zbliżyła do mnie. Milenko, spokój, powiedziałam. Czułam, czułem, że nie jesteś gotowy, gotowa na, re-, na, rela-, na tę relację. Mam kogoś nowego. Naucz się pokazywać uczuć i emocji. Szczera rozmowa do bólu musi być. Żałuję tego, co zrobiłam, zrobiłem. Sprawiasz, że mam uśmiech.
W tamtej chwili nie obchodziło mnie to. Jestem w końcu szczęśliwy, szczęśliwa. Czuję, że się odsuwamy od siebie. Chcę z tobą spędzić całe życie. Nie te lata na huśtawki emocjonalne. Nie wiem, czego chcę. Weź się w garść. Brak mi czułości. Brak mi bliskości. W tej znajomości wieje nudą i rutyną. Trzymajcie się, cześć!